Chciałem powitać mamę Maćka i stryja. Witamy serdecznie, bardzo nam miło, że Państwo jesteście tego wieczoru z nami. Tomasz, chcesz coś powiedzieć, to proszę bardzo. Ja Ci mogę służyć za stelaż do mikrofonu. On jeszcze coś powie, tak? Powie, ja też.
Zanim przekażę kwiaty, to powiem kilka słów. No tak się składa, że tutaj dwie redakcje czują się co najmniej bardzo mocno ożenione z Maćkiem, a kilka co najmniej poza rękowinach. I każdy mówi, że Maciek jest ich. No Maciek był taki, że miał szerokie serce dla wszystkich. Ja bym tak powiedział, co by nam Maciek na dziś powiedział. Co byłoby ważne z tego, co wynika na dzisiejsze czasy, bo nikt nie ma wątpliwości, że Maciek to było najwybitniejsze pióro naszych czasów i też nikt nie ma wątpliwości, że Maciek to był wielki człowiek, jeżeli chodzi o humor, który potrafił zamienić każdą rzecz w śmiech, a ze śmiechu potrafił wyciągać poważne wnioski i dawać te poważne wnioski nam wszystkim. Ale ja myślę, że to dzisiaj jest może mniej istotne, ponieważ ludzi, którzy piszą, co najmniej jeszcze jest ze trzech w Polsce, a takich, którzy mają poczucie humoru z pięciu, żaden w sztabie naszej zaprzyjaźnionej partii, ale generalnie rzecz biorąc, tacy ludzie się trafiają. Natomiast jest jedna rzecz, która jest absolutnie unikalna, trafia się tylko w niektórych redakcjach i to też bardzo rzadko. To znaczy Maciek pisał to, co myślał. I to bardzo, bardzo odróżniało go od wielu polskich publicystów, którzy pisali dlatego, że im płacono. I ta zasadnicza różnica powodowała, że Maćka chciało się czytać nawet nie dlatego, że miał świetne pióro i nie dlatego, że nam się śmiać chciało, kiedy on napisał, bo czasem się chciało płakać, jak napisał i bynajmniej dlatego, że to był zły felieton, tylko dlatego, że był taki dobry, taki trafny. Tylko dlatego, że on naprawdę tak myślał. Proszę mi pokazać, ilu polskich publicystów, jest kilku takich, szczególnie kilku na tej sali, i nie za długo wszyscy będą bezrobotni, ale ilu polskich publicystów pisze dlatego, że tak myśli? Wszyscy pozostali są w telewizjach, oni piszą, bo im tak dobrze płacą. Natomiast Maciek rzeczywiście pisał, bo tak myśli i przy tym był jeszcze jeden fenomen, on podobno mimo to dobrze zarabiał. No skończyły się te czasy wraz z Maćkiem, teraz trzeba albo zarabiać, albo pisać to, co się myśli. No ale niemniej jeszcze pisać można. Spotykamy się wprawdzie już w podziemiach, poprzednio Harenda była 3 metry wyżej, widzę, teraz zeszliśmy do hybryd.
Więc jest coraz głębiej. <clears throat> Następne spotkanie będzie w kanałach. Niemniej liczę na to, że tajna redakcja Gazety Polskiej i za rok będzie mogła być sponsorem tej wspaniałej imprezy. Bardzo dziękuję.
Witam drogich Państwa w strefie wolnego słowa Macieja Rybińskiego. Jako przewodnicząca kapituły mam zaszczyt przedstawić tegorocznych laureatów. Przepraszam. Jestem nieprzyzwyczajona, bo ja nie radiowa. Statuetkę Złotej Ryby i nagrodę pieniężną, jak otrzymamy numer konta, kapituła przyznaje felietoniście Rzeczpospolitej Krzysztofowi Feusette.
Brawo!
Ubiegłorocznemu nominowanemu do Nagrody Złotej Ryby.
Zapraszamy na scenę.
Proszę bardzo na scenę.
A ten człowiek, który będzie wręczał, to jest Józef Orzeł właśnie. Jeśli to jest kapituła, to to jest kanonik Józef Orzeł.
Bardzo trudno coś powiedzieć, kiedy dostaje się taką nagrodę. Lepiej coś napisać. Nie chciałbym wypaść dużo gorzej niż co niektóre z felietonów, za które, mam nadzieję, jest ta nagroda. Myślę, że podziękowania będą najważniejsze. Oczywiście z całego serca dziękuję pani Krystyno i całej kapitule nagrody. To jest wielki zaszczyt, tak wielki, że aż również wyzwanie i poza tą sferą przyjemności myślę, że ciężar tej nagrody będzie gdzieś mi na karku spoczywał, ale to bardzo przyjemny ciężar. Dziękuję kapitule, dziękuję, zgrzeszyłbym, gdybym nie podziękował redaktorowi naczelnemu Rzeczpospolitej, panu Pawłowi Lisickiemu, za to, że umożliwił mi pisanie felietonów na łamach tejże gazety, z którą, jak wiemy wszyscy, Maciej Rybiński był związany bardzo, bardzo. Bardzo serdecznie dziękuję również osobie, bez której, myślę, na tej scenie bym się nie znalazł, która każdego dnia niesie i otuchę, i odwagę, i poczucie humoru, jest zawsze pierwszym i najważniejszym czytelnikiem moich felietonów. To moja narzeczona Marta. Proszę o brawa dla niej.
Wielkie brawa.
I cóż, no, jeśli powiem, że przepełnia mnie duma, to będzie mało. Bardzo serdecznie dziękuję, jestem wzruszony, ale pan Maciek nie wybaczyłby mi, gdybym się tutaj rozpłakał, więc ostatnie podziękowania kieruję na jego ręce, bo myślę, że mam nadzieję, że jakiś głos w tej sprawie również miał. Panie Maćku, serdecznie dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
Drodzy Państwo, to jeszcze nie wszystko.
Można zabrać.
Jeszcze mamy dwóch nominowanych.
A no proszę.
Łukasz Warzecha, felietonista Faktu.
Prosimy.
Jestem przekonana, że Maćkowi bardzo się spodobały jego felietony z cyklu Teatrzyk Przegniły Batonik.
A ja chciałem zauważyć, że wice rybacy w następnym roku biorą główną nagrodę. I to...
To jest dyplom.
W dziecinnym pokoju
Gratuluję, Łukasz. Usiądź. Tak trzymać.
Robię, co mogę.
To prawda.
Rób dalej, bo jeszcze po 40 masz rok. Jaki rok? A ile? 4 lata. Nie no, tyle złotych ryb.
Jeszcze mamy jednego. Mikrofon.
Dobrze, proszę bardzo.
Znowu? Czy ja muszę do mikrofonu? Nie słyszę.
No niestety.
Trochę musisz. Możesz do ludzi, jeżeli...
Z Gdańska przyjechał do nas pan Wojciech Wencel.
Felietonista Gazety Polskiej, zaznaczmy.
Poeta, laureat Nagrody Kazimierzy Iłłakowiczówny, felietonista i publicysta, między innymi Gazety Polskiej i Frondy. Jest autorem wydanego ostatnio zbioru felietonów Wencel Gordyjski. Jest także dwukrotnym nominowanym, a teraz trzykrotnym, do nagrody imienia Jacka Maziarskiego i zaraz muszę przeczytać.
No mikrofon przeszkadza trochę.
Może pan Wojciech pamięta.
I Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia Totus.
Złotej Ryby. Gratuluję.
Wręczamy, w takim razie prosimy.
Za dużo tego wszystkiego, okulary i... Ojej, gratulacje, wszystkiego najlepszego.
Gratulujemy jeszcze raz, proszę o gromkie brawa dla naszych laureatów.
Mam nadzieję, że w następnych latach będziemy mogli nagrodzić coraz to znakomitszych, młodych do 40 felietonistów, bo życie zaczyna się tak po 30. Po 30 człowiek zaczyna być felietonistą. No i potem za parę lat jeszcze jest nadzieja.
Jest?
Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo Państwa. Dziękujemy. Ja mam nadzieję, że konkurs będzie się rozwijał równie wspaniale, nie zabraknie laureatów. Proszę Państwa, konkurs może mieć kłopoty, kiedy zostanie wprowadzony obowiązkowy parytet. Ja jeszcze gwoli wdzięczności chciałem podziękować panu Tadeuszowi Markiewiczowi za bezpłatny druk zaproszeń dyplomów oraz panu Piotrowi Marcowi za oprawę dyplomów. To są zdjęcia rodzinne. Ale ja będę dziękował dalej. Chciałem kolejnemu sponsorowi Mediom Skok oraz prywatnemu sponsorowi panu Stanisławowi Knaflewskiemu. Dziękujemy serdecznie.